Warsztaty będą praca, procesy, uwalnianie. Mówię, będziemy przechodzić, tak, sesje.
Czyli tak. Nie, to fajnie.
Niektórzy mogą powiedzieć, a no ja taka jestem strachliwa, bojąca, ja się... Ale to też się przepracowuje, tak?
Tak, tak, oczywiście, oczywiście.
No po to ma przyjść.
Też, właśnie też pod tym kątem. My się naprawdę nadajemy do wszystkiego, co tylko sobie zamarzymy i co byśmy chcieli.
Tylko nam wymówili, że nie.
Tak, tylko nam wmówili, tylko dopóki jesteśmy właśnie w tym systemie, to tak uważamy. I o tym wszystkim będę na tym otwartym spotkaniu mówiła. Dlaczego tak się dzieje, jak mocno to od pokoleń, od tylu lat jest to nam wpajane i jesteśmy w tym niewolnictwie. Będę to mówiła właśnie na spotkaniu jeszcze, o co chodzi z tą żywą istotą, co to ma znaczyć, wolną istotą.
Czyli co?
Taka praca pod kątem tej deklaracji będzie przed nami.
Czekamy na termin, tak?
Tutaj dużo tej wiedzy, co usłyszałam, jest fajnej, natomiast ja to chcę zrobić inaczej, trochę z innego poziomu, z innej płaszczyzny. Inne też na pewno będę wykorzystywać narzędzia, bo tu właśnie dostałam, że ja mam to robić nie tak, jak robią, że to o co innego chodzi.
No bo wiesz, cel jest jeden, ale dróg może być wiele.
I z innej płaszczyzny. I tak, tak.
Właśnie.
I ja zobaczyłam, że ja tutaj dlatego mam też to zadanie, bo nie mówię misję już, bo tak tego nie czuję, ale takie zadanie, takie doświadczenie sobie wybrałam, że ja to zrobię z tego poziomu właśnie radykalnego wybaczania, z tego poziomu akceptacji i nie osądzania, nie potępiania, bo to tak ma iść, bo to z tego poziomu, bo to z tego poziomu dopiero pójdzie, nie z poziomu, że ja zaneguję cały system i tych, którzy w niego wierzą.
Mhm. Właśnie, jest najważniejsze. Też o tym rozmawiałyśmy dwa dni temu. Tak. Tak, tak.
Tak, tak, ja się nie uwolnię buntując się, czy tam mówiąc, że a te głupki, co oni mi narobią? No i niech się dzieje, guzik się zadzieje, jeżeli z poziomu ego będziemy do tego podchodzić. Też, tak jak mówiłam, będziemy szli w tym kierunku, więc my się rozwijamy i podnosimy wibracje Ziemi. Wielu istotom to się nie podoba i będą zmierzały do tego, żeby to zaburzać, przeszkadzać, żeby blokować. Więc też będziemy tutaj przechodzili te testy, o których mówiłam, że będą takie testy, egzaminy, które kiedy my uznamy, że coś przepracujemy, coś zakończymy, a już fajnie, już to zakończyłam, umiem, potrafię, dobra, dzięki, lekcja skończona, idę dalej.
A tu się pokaże.
A tu się pokaże, będziemy dostawać doświadczenia, tak jak tu, Alu, u ciebie, prawda, że jestem skłonna powiedzieć, no to co, ja tego nie zrobiłam do końca, to znowu przyszło, przecież ja już z tym pracowałam tyle razy i już ostatnio to mi się wydawało, że już tak to przepracowałam, że już koniec, kropka, nic mnie nie spotka. Podobnego. A przychodzi. Przychodzi po co? Nie dlatego, że nie przepracowałaś. Góra sprawdza.
Dusza cię sprawdza, czy rzeczywiście ty już tą lekcję pożegnałaś. Czy rzeczywiście możesz uznać, że to umiesz, lekcja jest odrobiona, zakończona i już więcej nie potrzebujesz tego doświadczać, bo ty już wiesz, ty już to poczułaś, ty już masz to za sobą. Takie egzaminy, bo tu też w tym moim przekazie było dużo w temacie właśnie testu, pod tytułem, że będziemy zdawać testy. Testy na tej naszej ścieżce rozwoju, tak jak właśnie w miarę rozwoju, tak jak w szkole przechodzimy kolejne klasy, tak?
To jest ciekawe.
I zawsze potrzebujemy zdać na koniec egzamin. Mhm.
No tak, bo właściwie teraz jak się uczymy, to nikt nas nie kontroluje.
Czy my się tutaj nauczyliśmy? Czy możemy tą klasę zakończyć i przejść do następnej?
Mhm.
Mhm. I tu nawet nie chodzi o kontrolę, bo kontrolę też mamy porzucić.
Tak, ale jak gdyby sami siebie, może bardziej o to mi chodzi, nie?
<laughs> Będziemy porzucać kontrolę.
Żebyśmy popatrzyli, jak my jesteśmy naprawdę daleko.
Mhm.
Dowiedzieć się o czego, że bardziej wiedzę taką o sobie, może nie.
Tak, taką... I spojrzeć na siebie z tego poziomu prawdy.
Mhm.
Na ile ja jestem rzeczywiście zaangażowana w to, co mówię, opowiadam, w to, co wiem, co przeczytałam, usłyszałam, obejrzałam film.
A nie sucha wiedza.
Mhm, tak.
No, może być ciekawie.
Żeby zobaczyć właśnie, czy ja rzeczywiście żyję tak, nie jest łatwe.
Bo łatwo to nie jest na tych poziomach.
Dlatego właśnie będziemy się jednoczyć. Jednoczyć w te grupki, w te zespoły, żebyśmy mieli wzajemne wsparcie i żeby nie mogło nas nic złamać, czy zniechęcić do tego, czy uznać, a daj se spokój, zobacz, tamten żyje, się nie rozwija, jak ma, tamta nic nie robi i żyje, weź ty już to zostaw, nie?
Tak. Tak. To prawda. Tak się przecież czasami myśli.
No, tak.
Bo wątpliwości każdego nachodzą.
Przychodzą. Mhm. Przychodzą i to też jest po coś, tak jak mówię, no jakimś siłom zależy na tym, żeby świat się nie rozwijał, żebyśmy tej świadomości nie mieli i cały czas byli w tej świadomości tych niewolników, bo o tym właśnie będę na tym otwartym spotkaniu mówiła.
Żebyśmy je...
Jak ja słuchałam, to tak mówię, no nie dam rady sama. Ja muszę mieć wsparcie od czasu do czasu, właśnie zadzwonić, spytać się, czy dobrze robię może, a może coś tutaj jednak poprawić trzeba.
Mhm. Mhm. Tak.
Taka pomoc potrzebna jest.
Mhm. Mhm.
A tutaj tak jak, tak się czułam, jakbym sama została ze sobą, tak, i muszę sobie tutaj poradzić.
Mhm. Mhm.
I to mnie tak troszeczkę
Tak, a tu właśnie ja dostałam, że to, że a tu tak, właśnie, że takie wsparcie jest bardzo ważne, bardzo potrzebne i że to też nie ma tak być, tak jak mówię, od warsztatu do warsztatu.
Bo niektórzy potrafią, tak, ja na potrzebuję pomocy. Mm.
Dowiadujemy się tylko, prawda?
Tak, nie ma tej ciągłości, nie ma tej systematyczności. Mm.
Łatwo nie będzie, to już wiem.
No praca,
No to fajnie, to będziemy co robić.
Ale damy radę. <laughs> Tak? No widzisz.
gdzie mógł przyjechać.
To tu twoja, jak się okazuje, ręka, tu Bogusia też coś czuła. No my się informujemy, my nawet nie mamy świadomości, że my się telepatycznie porozumiewamy.
Tak, tak, tak. Ja już tak myślałam, żeby, żebyśmy to tak gdzieś coś dalej poszli.
I nie trzeba mówić, wystarczy wypowiedzieć coś albo pomyśleć. I mamy tą zdolność przeczytania, że jest taka potrzeba.
Mhm.
No to dobrze. Ja przynajmniej jestem zainteresowana. Po prostu wiem, ile to daje, ile to przynosi.
To Daria też się zadeklarowała, Romek też. Także to będą też osoby takie dużo pewnie na początku, przynajmniej z mojego grona, bo ja też nie będę tego mocno reklamowała, na zasadzie, żeby gdzieś tam się wiele ogłaszać czy nagłaśniać, dlatego że tak jak mówię, mi nie będzie zależało, że to mają być nie wiadomo jak wielkie grupy i to na już od zaraz, od pierwszego spotkania.
Mhm.
Wiem, że będą takie, że będą coraz większe, ale które naprawdę chcą i będę stawiała właśnie na takie osoby.
Tylko ludzie, którzy naprawdę chcą. Mhm.
Dlatego prawdopodobnie na początku przyjdą osoby z bardzo bliskiego mojego grona, bo to będą albo moi klienci, którzy wiem, że potrzebują takiej pomocy i którzy mocno pracują poprzez sesje indywidualne i może się przekonają do spotkań grupowych, bo na razie nie korzystają z takich, bo nie czują w grupie pracy, boją się, a może tu właśnie się przekonają.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Dosłownie.
Albo właśnie osoby, które przeszły różne moje warsztaty, tak?
Mhm.
Radykalne wybaczanie, kim naprawdę jestem, czy ochronę jedynkę, dwójkę.
Mhm. Tak. Słuchaj, pierwszą chętną masz.
<laughs> Pierwsza chętna była Daria, bo ona się pierwsza dowiedziała. Potem był Romek, się dowiedział.
No to się pierwsza dowiedziała, no to wiesz.
<laughs> A tu mówisz, z tego zespołu jesteś pierwsza chętna.
Ja to tylko dałam intencję, żeby tutaj po prostu się zadziało coś.
No to widzicie, to już jest was czwórka.